Maroko to państwo leżące w północno-zachodniej Afryce, graniczące zarówno z Oceanem Atlantyckim, jak i z Morzem Śródziemnym, co daje mu niezwykłą różnorodność klimatu i krajobrazów. Jednym z najbardziej spektakularnych elementów Niebieskie Miasto. Tamtejsze budynki, schody i zaułki malowane są w odcieniach błękitu, co tworzy wyjątkowy, fotogeniczny klimat. Jeśli wybierzesz się na południe kraju, trafisz na rozległe piaski Sahary, które potrafią być gorące w dzień, ale zaskakująco chłodne nocą i zimą. Marokańskie społeczeństwo jest równie zróżnicowane jak jego krajobrazy. Oprócz języka arabskiego, tamtejszym językiem urzędowym jest amazigh, znany też jako język Berberów, rdzennej ludności Afryki Północnej. W miastach takich jak Marrakesz czy Casablanca historia miesza się z nowoczesnością. Od średniowiecznych medyn po nowoczesne centra handlowe i kawiarnie. Na marokańskich sołkach, czyli lokalnych targowiskach, handlowanie się jest normą. To nie tylko praktyka kupna, ale też sposób na rozpoczęcie rozmowy i zawarcie znajomości. I na koniec, herbata, frykasy i sołki to tylko część tego, co czeka na każdego, kto zdecyduje się odwiedzić to niezwykłe królestwo Maroka. Jeśli spodobał Ci się ten film i chcesz więcej ciekawych faktów z całego świata, nie zapomnij zasubskrybować kanału OnlyFacts. Kliknij subskrypcję i bądź na bieżąco z nowymi materiałami.